Nowenna chorych do Najświętszej Maryi Panny z Lourdes. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień dziewiąty. O Pani nasza z Lourdes, która tak bardzo polecałaś pokutę, wyproś mi łaskę przyjęcia dobra, które Bóg daje. Obdarz mnie światłem wiary, abym zrozumiał to, jak wielkie jest zło grzechu, jakie są jego nieobliczalne skutki dla mojego życia doczesnego i wiecznego. Pomnóż moją pobożność wobec Ciebie i uproś mi uzdrowienie, jeśli taka jest wola Boża. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Nasza Pani z Lourdes, módl się za mnie. Dom Twój, Panie, zbudowany w Lourdes z polecenia niepokalanej dziewicy, stał się miejscem Twojej chwały, łaskawości i miłosierdzia, a także chwały niepokalanej orędowniczki. Spraw, abyśmy posłuszni Twoim wezwaniom prowadzili święte życie i osiągnęli szczęście wieczne. Amen. dwudziestego piątego marca tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku. Szesnaste widzenie. Bernadeta przyszła do groty o godzinie piątej. Pani już na nią czekała. Po odmówieniu różańca weszła do groty i gdy wróciła, jej twarz promieniała radością. Upuszczając w pośpiechu świecę, biegła szybko do księdza proboszcza, by przekazać mu wiadomości. Zdarzenie to tak opisała własnymi słowami.
Jeszcze raz zapytałam ją, kim ona jest. Powtórzyłam to trzy razy, a ona ciągle się uśmiechała. Odważyłam się zapytać jeszcze raz. Ona rozłożyła ręce, trzymała je przy swoim boku, następnie złożyła je jak do modlitwy, a oczy skierowała ku niebu i wtedy powiedziała mi, że jest niepokalanym poczęciem. Ksiądz proboszcz zapytał ją, czy jest pewna, że tak powiedziała. Bernadeta odpowiedziała, że tak, ponieważ przez całą drogę powrotną powtarzała te tajemnicze dla niej słowa, aby ich nie zapomnieć. Dla Lourdes ten dzień był punktem szczytowym tej historii. Określenie niepokalane poczęcie było całkiem nieznane Bernadetcie, ale mieściło się ono w jej zasobie słów. Praktycznie bowiem była w tym czasie prawie niepiśmienna. Dopiero później wytłumaczył jej ktoś, że tylko Matka Boża mogła powiedzieć: ja jestem niepokalanym poczęciem. Orędzie na Światowy Dzień Chorego Benedykta szesnastego. W Światowym Dniu Chorego zwracam się również z prośbą do kompetentnych władz, aby dołożyły starań o rozwój i doskonalenie odpowiednich struktur opieki zdrowotnej, aby służyły one pomocą i były wsparciem dla cierpiących, przede wszystkim dla najuboższych i potrzebujących. Benedykt szesnasty, Encyklika Spe Salvi. Społeczeństwo, które nie jest w stanie zaakceptować cierpiących ani im pomóc i mocą współczucia współuczestniczyć w cierpieniu również duchowo, jest społeczeństwem okrutnym i nieludzkim. Módlmy się za sprawujących władzę, aby przy ustanawianiu praw dbali o chorych i najbardziej potrzebujących i zwiększyli pomoc na rzecz zakładów opieki zdrowotnej dla ubogich. Módlmy się także, by ci, którzy są uważani przez społeczeństwo za nieprzydatnych, bezproduktywnych, byli widziani tak, jak widzi ich miłujący Bóg. Maryjo, uzdrowienie chorych i pocieszycielko strapionych, powierzamy Twej matczynej opiece chorych i cierpiących. Wstawiaj się za nimi u Twojego Syna, a naszego Pana Jezusa Chrystusa, Aby otrzymali łaskę przyjęcia cierpienia jako daru Bożej miłości oraz zostali uzdrowieni. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Módlmy się. Boże, Ty jesteś ucieczką w chorobie. Okaż swoją moc nad Twoimi chorymi sługami i służebnicami, aby dzięki Twojemu miłosierdziu odzyskali zdrowie i mogli uczestniczyć w życiu świętego Kościoła przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Nie przegap kolejnej modlitwy. Subskrybuj, obserwuj, zapisz się na stronie nowenny kropka p l. Nabożeństwo zostało przygotowane w oparciu o książkę Lourdes. Wezwanie do pokuty. Wydawnictwo Rosemaria.